Jest tylko jedna granica tolerancji. Mianowicie nietolerancji powinny podlegać grupy, które są zagrożeniem, które głoszą poglądy zagrażające życiu człowieka i zarazem grupy, które głoszą nietolerancję. A więc nietolerancja dla nietolerancji jest to jedyna granica tolerancji. Poza tym chciałabym zwrócić uwagę na to, że skoro powinna nas charakteryzować tolerancja, życzliwość wobec innych poglądów na świat, to innymi słowy powinniśmy w sobie wyrabiać umiarkowany agnostycyzm. Agnostycyzm jest to pogląd, który głosi, że człowiek ma ograniczone możliwości poznawcze. I właśnie ta świadomość tego, że nie możemy zgłębić prawdy, że nie ma dowodu pozwalającego udowodnić słuszność jednego tylko punktu widzenia, powinna rodzić w nas najgłębszą tolerancję. Chciałabym teraz przejść, powoli kończąc, do zagadnienia źródeł nietolerancji. Uważam, że problem nietolerancji ma istotne znaczenie, ponieważ jesteśmy właśnie społeczeństwem głęboko nietolerancyjnym. Chciałabym wymienić kilka źródeł. Po pierwsze, niewiedza. Jeżeli się nie zna jakichś poglądów, to i nie jest się skłonnym do tego, żeby poznawać coś więcej niż się wie do tej pory, to poglądy inne niż nasze budzą opór i są odrzucane. Po drugie, źródłem nietolerancji jest bezkrytyczny stosunek do tradycji. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że tradycję powinniśmy szanować, ale szanując tradycję, nie jesteśmy zobowiązani do tego, ażeby bezkrytycznie przejmować wszystkie poglądy, które do tej pory funkcjonowały. A skoro w tradycji tak wiele zawiera się nietolerancji, wobec tego bezkrytyczny stosunek do tradycji może być i bywa przenoszeniem postaw nietolerancyjnych również w naszych czasach.
Trzecie źródło nietolerancji upatruję we wpływie mody. Proszę Państwa, moda, doszło do tego, że moda dotyczy już nie sposobu ubierania się czy zachowań, ale właściwie moda objęła wszystkie dziedziny naszego życia ze sposobem myślenia włącznie. To jest bardzo niepokojące. Na przykład moda wymaga tego, ażeby nie być staroświeckim, ażeby być nowoczesnym. I wpływ mody w myśleniu może też prowadzić do postaw nietolerancyjnych. Ktoś chce być modny, uchodzić za modnego w swoim własnym nietolerancyjnym środowisku, wobec tego też staje się nietolerancyjny. Czwarte źródło nietolerancji to mało interesujące koniunkturalizm. Jeżeli się widzi, iż są nagradzane postawy nietolerancyjne, to ktoś, szukając wartości wymiernych, sukcesu, stanowiska, koniunkturalnie ogłasza swoją nietolerancję. No, przykładem tego takim wyrazistym jest na przykład stosunek do naszych wschodnich sąsiadów. Modne jest, ażeby nie lubić Rosjan, nie lubić Ukraińców, nie lubić Białorusinów. Poza tym źródłem nietolerancji są kompleksy. Są kompleksy. Wiele osób, a to dotyczy nie tylko osób, to dotyczy również, zdarza się całych narodów. Kompleks niższości sprawia, że ktoś, czy też naród musi się czuć od kogoś lepszym, ażeby móc ten kompleks zrównoważyć. I proszę Państwa, nasz negatywny stosunek do Cyganów, nasz negatywny stosunek, nasz antysemityzm, to są przykłady naszych kompleksów narodowych, które rozładowujemy w ten sposób, że wybieramy sobie grupy, w stosunku do których z jakichś powodów czujemy się lepsi. Poza tym źródłem nietolerancji bywa też poddanie się bezmyślne nakazom obyczajowym. Jeżeli uznamy, że nakazy obyczajowe większości są niepodważalne, to wtedy się staniemy nietolerancyjni wobec tych wszystkich grup, które te nakazy obyczajowe w swoim życiu naruszają. Tu przykładem bardzo wyrazistym są chociażby grupy homoseksualistów, znaczy stosunek do homoseksualistów. I wreszcie nietolerancja, generalnie rzecz biorąc, ma źródło w tym, że funkcjonuje wadliwe następujące przekonanie. To przekonanie brzmi: Liczba wyznawców jakichś poglądów ma rzekomo być przekonująca i świadczyć o tym, iż ten pogląd, który większość wyznaje, jest niepodważalny. Podobnie z obyczajami. Podobnie z obyczajami panuje przekonanie, że słuszne są te obyczaje, które kultywuje większość społeczeństwa. A chciałam z całą mocą podkreślić, że racja z reguły, świadczy o tym historia kultury w jej rozmaitych dziedzinach, z reguły racja należy do mniejszości. To mniejszość ma rację, a nie niszcząca ją większość. Rację miał Van Gogh, rację mieli wszyscy nieuznawani wielcy odkrywcy różnych teorii naukowych, by poprzestać na tych przykładach. Potem po wiekach okazuje się, że żyjący się mylili. W Polsce przejawem nietolerancji, który bezpośrednio dotyczy każdego, jest stanowienie przez ostatnie 20 lat, jest 19 lat, jest stanowienie prawa zgodnego z moralnością katolicką. Proszę Państwa, mówiłam na początku o tym, że każdy człowiek ma prawo do własnego poglądu na świat. Tymczasem stanowione w Polsce prawo bierze pod uwagę poglądy moralne jednej tylko grupy światopoglądowej. Proszę Państwa, wszyscy podlegamy prawu, który ma charakter nietolerancyjny. To są wyraźne przejawy utajonego totalitaryzmu w strukturach demokratycznego państwa. Bo przecież totalitaryzm charakteryzuje się tym, że jeden pogląd na świat, a w tym jeden określony pogląd moralny, narzuca się całemu społeczeństwu. U nas teoretycznie nie, ale w rzeczywistości, jeżeli odkłamiemy życie publiczne, okaże się, że wszyscy jesteśmy ofiarami przejawów nietolerancji sankcjonowanej przez prawo, wyrażanej przez prawo. A chciałam przypomnieć, że żyjemy w epoce globalizacji i przynajmniej w teorii globalizacji podkreśla się, że jest to epoka, która w szczególny sposób kultywuje to, co różnorodne. Ma to być jedność, globalizacja ma się odznaczać jednością ludzkości, ale z jednoczesną aprobatą dla różnorodnych poglądów i różnorodnych sposobów życia.